Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszych wrażeniach i recenzji, na które długo, długo czekałem i w końcu się doczekałem. Mugler A*Men Stellar. E, wiem, że te perfumy pojawiły się na rynku już jakiś czas temu, natomiast nie było ich w żadnej perfumerii, w której, którą mam w pobliżu i którą dane mi było odwiedzać. A czy były, natomiast nie było nigdzie testerów. Tak samo nie było próbek i już chodziłem do, do mojego Douglasa co dostawę i pytałem ludzi pracujących tam i no, no nie, nie dostali testerów, nie dostali próbek, także nie mogłem ich przetestować, nigdzie nie było żadnych odlewek, na jakichś grupach na Facebooku odlewek nikt nie robił, albo nie wiem, jakoś, jakoś to ominąłem. Natomiast całego flakonu no w ciemno nie chciałem kupować, nie mimo mojej sympatii do linii A*Men od Muglera. No, no nie, jednak nie, bo te najnowsze premiery ostatnich lat tej marki raczej no dosyć często zawodziły, więc no tym bardziej nie. Ale Stellar damski, Angel Stellar naprawdę bardzo mi się spodobał. Fajna, nowoczesna reinterpretacja klasycznego Angela z dodatkiem naprawdę ciekawego, orzechowego akordu. Co będzie w męskim, w męskim aniołku w wersji Stellar? Nie wiem. Nie wiem, jakie są nuty, nie wiem, czego się spodziewać. Obstawiam, skoro tam była pistacja i mamy modę na pistację dodawaną wszędzie, to podejrzewam, że tu też może być jakiś akord orzechowy, natomiast no, no nic, już nie gadam, psikam i zobaczmy, cóż to takiego. O! To pachnie jak Mugler, jestem zaskoczony, w sensie pachnie jak A*Men, nie? Czuć, czuć paczulę, czuć czekoladę. Um, hmm, mocno spirytusowe otwarcie, natomiast hmm, ciekawe, e, w sensie pachnie nie tak alkoholowo drażniąco, pachnie jak e, ta spirytusowość tutaj jakoś, jakoś tak nalewkowo mi się kojarzy, może dlatego, że to jest zapach naprawdę mocno słodki, jakiś likier e, i faktycznie mm, już widzę, że pistacja będzie w nutach, znaczy widzę, czuję. Jestem niemalże, niemalże pewny, ten akord, który znaliśmy, którym, z którym mieliśmy do czynienia w, w damskiej wersji Stellar, tutaj również jest właśnie taka, taki akord pachnący jak aromat pistacjowy, nie jak prawdziwe pistacje, co właśnie jak aromat, który możemy znać, wiecie, z tych lodów barwionych na zielono o smaku pistacjowym. I to spoko, pachnie, pachnie przyjemnie. Czuć Czuć tą muglerową bazę, właśnie czekoladową, waniliową, paczulową, nieco może bergamotkowo-lawendową, właśnie taką czystą męską. A tro- mam wrażenie, że, że tonka i to sporo tonki. Mm, najbardziej mi się kojarzy z flankerem, który bardzo, bardzo lubię i oczywiście wycofanym, bo większość muglerowych, amenowych flankerów jest wycofana, natomiast uwielbiam te perfumy, mamy jeszcze resztkę we flakonie, Pure Tonka. One właśnie pachniały tak mocno deserowo, nie?
Tonkowo, ale też właśnie miały nuty takie, mm, nie wiem, pancake'owe, trochę syropu klonowego, w sensie takie e, jadalne, po prostu jadalne, natomiast nie, nie był to zapach jadalny taki bardzo, bardzo ciężki. Czuć było taką fajną lekkość, zwiewność i tutaj również coś takiego wyczuwam. Natomiast no tu jest, tu wydaje mi się, jest dosyć ciężko mimo wszystko. Właśnie ta likierowość, tak, taki likier y, pistacjowy, właśnie taki, wiecie, mleczny, gęsty, pistacjowy y, likier. No może bardziej o smaku pistacjowym tutaj, y, tutaj zdecydowanie y, wyczuwam. Co ciekawe, to nadal czuję taką, taką nutę spirytusu, co jest bardzo, no nie wiem, interesujące to jest, bo no to już nie jest alkohol, bo odparował, nie? Zostaliśmy z samymi mm, jakimiś tam olejkami, substancjami zapachowymi. Alkohol już, no, no widać nawet ze skóry wyparował. E, a nadal to pachnie spirytusowo. Jest taka nieco drażniąca alkoholowa nutka. Wydaje mi się, że to zasługa jakichś molekuł drzewno-ambrowych. I zazwyczaj bym na to narzekał, natomiast tu w, po, w połączeniu z tymi właśnie tymi słodkimi to całkiem gra i właśnie sprawia wrażenie, już powtórzę po raz pewnie piętnasty, e, wąchania mm, likieru. Mm, więc hmm, ciekawe, ciekawe zagranie, nie wiem czy celowe, czy tylko mój nosek to tak e, odbiera. Natomiast gra to tu całkiem, całkiem fajnie, natomiast boję się, że e, w tym późnym sercu bazie te nuty, które, które okalają tą taką nutę spirytusową, drażniącą, już się mocno wyciszą, a ta mocna gryząca nuta z nami zostanie i podejrzewam, że baza może być średnia. Natomiast no nic, zobaczymy. Nie będę tutaj um, jakiegoś czarnowictwa uprawiał, <laughs> więc dam mu czas, zobaczymy jak się rozwinie. Pierwsze wrażenia pozytywne, naprawdę, naprawdę pozytywne. No i nic. Wracam do Was za chwilę z podsumowaniem. A, nuty, nut, nie przeczytałem nut, już sprawdzam fragrantikę. Pistacja, bergamotka, mięta, lawenda, kawa, tonka, styraks i piżmo porównywane do klasycznego Muglera. No dobra, no tak, do, do e, damskiego Angela Stellar właśnie, e, tej Rojas Men. No Rojas Men też jest porównywany do Pure Tonki. No nieważne, ogólnie taki klimat słodki, deserowy, e, czekoladowy, bardzo, bardzo przyjemny. Po otwarciu jestem na tak. Zobaczymy, jak będzie później. Tyle. Widzimy się za chwilę. No dobra, nowy Amenek przetestowany, wracam do Was z podsumowaniem i na skórze niestety rozwijał się tak jak przewidziałem, czyli te molekuły drzewno-ambrowe, które w otwarciu kojarzyły się likierowo, tak no dawały miły efekt, tak potem no niestety były coraz bardziej wyczuwalne i czuć było tu te fajne nuty właśnie tonkowe, wafelkowe, troszkę takie pancake'owe, mm, jakaś biała czekolada, odrobinka paczuli, chociaż no, paczuli mogło być więcej, bo to w końcu A*Men, ale dobrze, no niech będzie, troszkę, troszkę jej było. No pachniał, najbardziej mi się kojarzył z flankerem Pure Tonka, który uwielbiam, natomiast jest taka gorsza Pure Tonka, no.
Czu, te molekuły drzewno-ambrowe, no czuć wyraźnie i całość pachnie po prostu no tanie, jak taki jakiś klon e, jakiegoś flankera A*Mena, nie? W sensie to nadal nie, są złe, nie jest złe pachnidło, żeby nie było, i ono na, na tle mainstreamu się mimo wszystko jakoś wyróżnia, natomiast widać, że jest to podążanie za tym trendem. Mamy taki trend obecnie w perfumiarstwie, zarówno niszowym, jak i mainstreamowym, co mnie boli. No właśnie takie bardzo mocne, cholernie mocne, drażniące wręcz pachnidła, pełne molekuł drzewno-ambrowych. I nie wiem, czy to jest jakaś potrzeba wykreowana przez y, twórców perfum. Tak, jakoś, no nie, nie wiem, czy faktycznie tego, tego potrzebujemy i chcemy jako, jako społeczeństwo, jako ludzie używający perfum. No ja na przykład nie lubię, bo nie, że drażni to mnie, to jeszcze zabija otoczenie i drażni otoczenie, nie? No nie wiem, kurczę, no ale też, bo te A*Meny stare też miały dobre parametry i projekcje, natomiast one nie waliły chemią, więc nie wiem, czy to jest jakieś pójście na łatwiznę i dowalenie molekuł drzewno-ambrowych, byle było tanio i mocno. No nie wiem, może, może tak. Nie wiem, nie wiem skąd to się wzięło. Chyba, chyba że to faktycznie jest potrzeba, potrzeba ludzi, żeby pachnieć mocno i, i otoczenie swoimi perfumami zabijać. No to w porządku. To tutaj jak najbardziej to zostało <laughs> osiągnięte. No i tak on się rozwija. No to jak taki gorszy Pure Tonka. No tonkowo, deserowo, pełno molekuł drzewno-ambrowych, odrobinka tych nut czekoladowo-paczulowych, natomiast no odrobinka. Trwał na mnie naprawdę długo, dziesięć dwanaście godzin, projekcja raczej, raczej taka wyraźniejsza. No parametrowo zarzucić mu niewiele mogę, natomiast zapachowo jest, jest okej, jest po prostu okej. Niestety nie dorasta moim zdaniem do pięt swoim poprzednikom wycofanym, natomiast na tle mainstreamu jest, jest spoko. Po prostu spodziewałem się czegoś więcej i, i tyle. A nic. Jak znacie te perfumy, jak zawsze zachęcam do komentowania. Tyle ode mnie, dzięki i pa.